Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czasie w tradingu, dokładnie mówiąc o kalendarzu ekonomicznym, o strefach kill zones i o I C T macros. Będzie to prawdopodobnie jeden z najważniejszych odcinków w tej serii, bo nie bez powodu mówi się, że czas powinien być zawsze ważniejszy niż cena. Jeśli czas nie jest właściwy, jeśli czas nam się nie zgadza, to nas nawet nie ma wtedy przy komputerze, nawet nie patrzymy na wykres. Za każdym razem, gdy wchodzimy w jakiegoś trade'a, musimy być pewni, że to jest już czas, żeby dany ruch cenowy nastąpił i to absolutnie nie jest losowy moment w ciągu dnia. W ten sposób wyróżnia się właśnie I C T pośród wszystkich patternowców, tych traderów detalicznych i tych, którzy grają jakieś formacje na cenie, ponieważ w I C T najważniejszy jest koncept czasu. Tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwsza i najważniejsza sprawa to oczywiście kalendarz ekonomiczny, który możecie sprawdzić czy na forex factory kropka com, jest to darmowa strona internetowa, czy też na naszym Discordzie, na kanale Economic Calendar, wrzucamy tam codzienny update, także zapraszam Was do sprawdzenia. Przede wszystkim kalendarz ekonomiczny jest to nasza mapa tradingowa na cały tydzień. Mówi nam on, kiedy możemy się spodziewać jakichś większych ruchów cenowych, kiedy możemy tradować, ale co najważniejsze, kiedy nie powinniśmy tradować, kiedy odpuścić sobie dany dzień, bo po prostu szansa na to, że wydarzy się jakiś sensowny ruch, jest bardzo mała. To, co nas najbardziej interesuje w kalendarzu ekonomicznym, to przede wszystkim tak zwane red foldery, czyli wszystkie te newsy, które są oznaczone takim tutaj czerwonym znaczkiem, to właśnie na nich dzieją się zazwyczaj największe ruchy cenowe, czy to manipulacje, czy też ekspansje, ponieważ te newsy, które widzicie właśnie na ekranie, wszystko jest zapalnikiem pod to, co potem zrobi cena. Uwierzcie mi, że wielokrotnie da się przewidzieć wyniki newsów, nawet tych ważniejszych, po prostu patrząc na cenę i to, jak ona się zachowuje, jak budowany jest liquidity i to, jaką mamy aktualnie narrację na rynku. Tak jak wspominałem, najbardziej interesują nas właśnie te red foldery, jednakże zdarzają się sytuacje, zwłaszcza są to poniedziałki, kiedy nie mamy żadnych newsów, żadnych red folderów i to są właśnie dni, kiedy po prostu odpuszczamy sobie trading, odchodzimy od komputera i zajmujemy się po prostu swoim życiem. Nie chcemy wtedy tradować, szansa na to, że wydarzy się wtedy duża ekspansja, jest bardzo mała, a nawet jeśli już, to bardzo często po prostu nie dają entry, tylko cena albo idzie bardzo szybko w górę, albo bardzo szybko w dół i nawet nie ma gdzie się podpiąć. Tak samo, jeśli w danym dniu wyświetla nam się, że w Stanach jest bank holiday, tak samo odpuszczamy ten dzień, odchodzimy od komputera, po prostu nie tradujemy, bo jeżeli giełdy w Stanach są zamknięte, no to nas też tu nie ma, ponieważ nie ma tej płynności na rynku i szansa na jakąś większą ekspansję jest znikoma. Przechodząc dalej, bardzo interesuje nas też to, o której są dane newsy. Zazwyczaj są one o ósmej trzydzieści, o dziewiątej czterdzieści pięć, lub o dziesiątej. Jest też jeden wyjątek, jest to właśnie F O M C, które mamy dzisiaj, które jest o czternastej i następnie o czternastej trzydzieści mamy konferencję Powella. Są to oczywiście godziny w czasie U T C minus pięć, czasu Nowego Jorku. Tak więc jeśli jeszcze nie przestawiliście swojego tradingu na ten czas, to zróbcie to jak najszybciej. Od newsów możemy spodziewać się dwóch rzeczy. Będzie to albo manipulacja, albo dystrybucja. Tak czy siak zazwyczaj te ruchy są bardzo agresywne, co nam po prostu bardzo służy jako traderom, bo możemy po prostu pod to się podpinać. Tak więc przykładowo, jeśli mamy news o ósmej trzydzieści, który wydarzył się wczoraj, to będziemy po prostu oczekiwali, że o tej ósmej trzydzieści wydarzy się manipulacja. Natomiast taki przykład na przykład w poniedziałek, jeśli mamy news pierwszy o ósmej trzydzieści, to oczekujemy, że on będzie ma naszą manipulacją, a następny jest o dziewiątej czterdzieści pięć i oczekujemy, że będzie to już nasza dystrybucja. To tak samo są tak zapalniki pod cały ten koncept A M D, który omówiliśmy w pierwszym odcinku na tym kanale. Także jeśli jeszcze go nie obejrzałeś, to wróć do niego teraz, ponieważ jest to absolutna podstawa do tego, co będzie potem. I teraz wytłumaczę Wam bardzo, ale to bardzo ważną rzecz. Mamy świętą trójcę newsów i jest to F O M C, jest to C P I i jest to N F P. Czyli mamy publikację danych na temat stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, mamy inflację tą podstawową w Stanach Zjednoczonych i mamy informacje na temat rynku bezrobocia w Stanach Zjednoczonych. Są to trzy newsy, których absolutnie nie chcemy tradować, nie chcemy być na rynku w czasie ich publikacji. Szansa na to, że wydarzy się wtedy jakaś nieprzewidziana manipulacja, jest bardzo duża. Wywala nam bardzo często wtedy stop lossy, a te ruchy są nieprzewidywalne. Tak więc unikamy tradowania w tych godzinach. Jeżeli mamy publikację newsów o czternastej, to absolutnie nie chcemy być w pozycji o tej godzinie. Co więcej, gdy mamy jeden z takich newsów, na przykład tak jak dzisiaj mamy F O M C, to już dzień przed chcemy unikać tradingu. Ja osobiście gram maksymalnie do Londynu dnia poprzedniego, czyli na Londynie jeszcze mogę zająć pozycję, jednakże już wtedy zmniejszam moje ryzyko o połowę, będę ryzykował tylko połowę procenta mojego konta oraz mój take profit będę zazwyczaj brał na, tak szybko, jak się da. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ jeśli mamy tak ogromny news, to cały rynek na niego czeka, to liquidity będzie bardzo małe i po prostu na rynku bardzo często jest wtedy nuda, więc lepiej sobie to odpuścić. No dobra, skoro newsy mamy już omówione, to przechodzimy dalej. Teraz porozmawiamy sobie o tak zwanych kill zones, już kiedyś Wam o nim wspominałem, jednakże teraz wyjaśnimy je sobie troszeczkę bardziej. Tak więc kill zony w ciągu dnia mamy cztery i jest to powiązane z sesjami, w jakich działają banki centralne danych kontynentów.
W Azji jest to godzina od dwudziestej do północy czasu nowojorskiego, na Londynie jest to od drugiej do piątej czasu nowojorskiego. New York A M Killzone trwa od ósmej trzydzieści do jedenastej, New York P M Killzone trwa od trzynastej trzydzieści do szesnastej. Wszystkie te godziny są podane w czasie U T C minus pięć i są to killzony dla rynku futures i dla rynku krypto. Na Forexie jest troszeczkę inaczej. Ja osobiście Forexa nie traduję, więc nie będę się o nim wypowiadał. Jednakże jeśli wpiszecie sobie I C T Forex Kill Zones w internet, to oczywiście te godziny Wam wyskoczą. Są to takie okna czasowe, w których najbardziej chcemy mieć swoją pozycję. Tak jak wspomniałem, aktywne są wtedy banki centralne, liquidity na rynku jest największe, tak więc my po prostu chcemy wtedy uczestniczyć, bo szansa na to, że dostaniemy jakiś sensowny ruch, są bardzo duże. W teorii tradować możemy każdy kill zone, jednakże zalecam odpuścić sobie Azję, bo rzadko kiedy zdarza się, że Azja zrobiła dużą ekspansję. Najlepszy jest dla nas oczywiście New York A M i New York P M, jednakże Londyn jest jak najbardziej ok do grania. Każdy kill zone rozpatrujcie też w kontekście A M D, czyli akumulacji, manipulacji i dystrybucji. Tak samo jak dla daily możemy sobie wyznaczyć nasze True Day Open, tak samo dla każdego kill zone'u też możemy zaznaczyć swój open, aby lepiej widzieć to A M D. Czyli dla Londynu będzie to open o drugiej, dla porannego Nowego Jorku o ósmej trzydzieści i dla New York P M będzie to oczywiście open o trzynastej trzydzieści. Zobaczcie chociażby na przykładzie tego New York A M Killzone, jak tutaj mieliśmy akumulację, potem nastąpiła manipulacja w górę i dystrybucja w dół i ten ostatni etap close zamknięcia tutaj w range'u. Jeśli jeden z poprzednich killzone'ów zrobił bardzo dużą ekspansję, to jest duża szansa, że następny będzie dość kiepski do tradowania. Zazwyczaj wtedy będziemy mieli jakąś konsolidację lub wąski retracement i też zalecam sobie po prostu taki killzone odpuścić. Wracając do tego przykładu, zobaczcie, jaką dużą ekspansję zrobił poranny Nowy Jork i potem New York P M nie był już za bardzo atrakcyjny, mieliśmy troszeczkę konsolidacji, troszeczkę retracementu. Oczywiście jakieś skalpy dało się tam złapać, jednakże nie było tu żadnego sensowniejszego ruchu. W tych killzone'ach mamy jeszcze dwa bardzo ważne momenty. Jest to godzina trzecia czasu nowojorskiego i jest to właśnie London Open. Wtedy otwiera nam się giełda i mamy bardzo duży zastrzyk płynności, która nagle wchodzi na rynek. Bardzo często ta trzecia jest manipulacją, po której następuje dystrybucja. I tak samo mamy dla Nowego Jorku. Giełda otwiera nam się o dziewiątej trzydzieści. Mamy wtedy potężny zastrzyk liquidity i zobaczcie na przykład, jak wyglądała ta świeca.
Była to właśnie dziewiąta trzydzieści. Mieliśmy tutaj przepotężną manipulację poniżej tych lowów, która po prostu wybiła bardzo wielu stop lossa. Zalecam też unikania trzymania pozycji w czasie tego New York Openu, ponieważ osobiście wywaliło mi tam stop lossy masę razy, po czym cena szła po prostu dalej w kierunku mojego targetu. Tak naprawdę jedyny moment, kiedy chcemy zajmować pozycję przed tym New York Openem, to jeśli manipulacja wydarzyła się o ósmej trzydzieści, na przykład na jakimś ważnym newsie typu C P I. Killzone omówione, idziemy dalej. Tak więc I C T Silver Bullet. Jest to bardzo ważne okno czasowe i jest to godzina przed zamknięciem danego killzone'u. Mogę Wam powiedzieć, że osiemdziesiąt procent ekspansji danych killzone'ów dzieje się właśnie w tym momencie. Generalnie Silver Bullet jest to cały model, który stworzył I C T, jednak ja go bardzo nie lubię, ponieważ właśnie wiele osób używa go źle. Uważa to za taki pewnik, że jeżeli mamy dziesiątą, nastąpił jakiś market structure shift, to na pewno idziemy w przeciwnym kierunku, mamy ten reversal, wchodzą w pozycję, a jednak ich stop lossy zostają wywalone. Nie jest to takie proste, jak I C T to zaprezentował, musi stać za tym większa logika, dlatego nie będę Wam pokazywał, jak ten model wygląda. Jeżeli jesteście ciekawi, to po prostu wpiszcie w internet, ale tak jak mówię, nie wierzcie ślepo w to, że jest to taki po prostu łatwy pieniądz, bo tak nie jest. Chciałbym, żebyście myśleli o tym w takim kontekście, że po prostu w tych godzinach, gdy mamy Silver Bullet, czyli dla Londynu jest to od czwartej do piątej rano, dla Nowego Jorku porannego jest to od dziesiątej do jedenastej rano i dla Nowego Jorku popołudniowego jest to od piętnastej do szesnastej. Tak jak wspomniałem, zdecydowana większość ekspansji wydarzy się właśnie wtedy. Przykładowo, mamy newsy o dziesiątej, to bardzo często te newsy już same w sobie robią nam ekspansję i to entry będziemy zajmowali wcześniej, bo na przykład New York Open, czyli dziewiąta trzydzieści zrobiła nam manipulację lub mieliśmy ważne newsy o ósmej trzydzieści, które zrobiły nam manipulację. Następnie dziewiąta trzydzieści już zaczyna tą dystrybucję w dół, tą ekspansję i dziesiąta znowu Silver Bullet daje nam fajne entry. Silver Bulleta mamy omówionego tak pokrótce. Zapamiętajcie proszę, że jest to takie okno czasowe, w którym dzieje się osiemdziesiąt procent ekspansji i przechodzimy dalej. Omówimy teraz I C T Macros. Dla mnie personalnie był to game changer w moim tradingu, gdy zrozumiałem, jak faktycznie one działają. Mój win rate skoczył bardzo mocno. Tak więc makro mamy tak naprawdę dwa rodzaje. Mamy to podstawowe, które możemy znaleźć w każdej jednej godzinie danego dnia i jest to dziesięć minut przed zamknięciem świecy godzinowej i dziesięć minut po zamknięciu świecy godzinowej, czyli na przykład dziewiąta pięćdziesiąt, dziesiąta dziesięć jest to nasze makro.
Lub jest też druga szkoła, jest to jakaś godzina i piętnaście minut przed zamknięciem tej świecy godzinowej i piętnaście minut po zamknięciu, przykładowo dziewiąta czterdzieści pięć, dziesiąta piętnaście. Ja osobiście używam tego drugiego, aczkolwiek jest to kwestia bardzo indywidualna. Ludzie się podzielili tak naprawdę na dwie grupy i cały czas się kłócą, które jest lepsze. W moim mniemaniu jest to bardzo indywidualne, zależy to od waszego modelu, więc sprawdźcie sobie na podstawie backtestów, co wam działa lepiej i tego właśnie używajcie. Drugi typ są to makro dodatkowe, które kiedyś tam I C T wspomniał. I jest to dla Londynu od drugiej trzydzieści trzy do trzeciej rano i od czwartej zero trzy do czwartej trzydzieści. I mamy też dla New York P M-u dodatkowe makro, jest to od trzynastej dziesięć do trzynastej czterdzieści i od piętnastej piętnaście do piętnastej czterdzieści pięć. I teraz od makro oczekujemy, że nastąpi w nim albo reversal, czyli cena nam zawróci, albo nastąpi ekspansja. To są dwie rzeczy, które tak naprawdę robi makro. Bardzo rzadko się zdarza, żebyśmy w tym okresie po prostu sobie konsolidowali. Jednakże takie rzeczy też się dzieją, ponieważ w tradingu nic nie jest stuprocentowe. I teraz bardzo ważna sprawa. Jeśli reversal następuje w makro, tak jak na przykładzie tutaj pierwszym i na przykładzie drugim, to możemy zajmować pozycję poza tym czasem. Czyli powiedzmy reversal następuje nam o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt siedem, więc my na spokojnie będziemy mogli zająć pozycję o dziesiątej dwadzieścia już poza tym makro. Jeśli natomiast reversal następuje poza makro, dajmy na to będzie to dziewiąta trzydzieści, to my, żeby wejść, będziemy dalej chcieli czekać na makro, czyli pozycję możemy zająć dopiero wtedy, gdy na zegarze wybije dziewiąta pięćdziesiąt lub też te odpowiednio późniejsze makro. To musimy sobie tak jakby dostosować do tego, co się dzieje na rynku. Najważniejsze jest jednak to, żeby się tego trzymać, czyli że jeżeli reversal następuje w makro, możemy zająć pozycję poza makro lub też oczywiście w makro, a jeżeli reversal następuje poza makro, to my czekamy na to okno czasowe. Tak jak wspomniałem, dla mnie był to game changer i wiem, że dla wielu osób także kompletnie zmieniło to ich trading, więc sprawdźcie sobie, jak to działa i zaufajcie mi, że jest to bardzo ciekawe. Tak więc podstawowe zagadnienia z czasu mamy już omówione. Wiem, że do tego filmiku pojawi się bardzo dużo pytań, także zadawajcie je, bo tak jak wspomniałem, czas jest o wiele ważniejszy w tradingu niż sama cena. Jeśli czas się nie zgadza, to cena nie ma po prostu prawa bytu. Zawsze możecie do mnie napisać z pytaniem, czy to w komentarzu, czy na privie, czy na naszej grupie na Discordzie Gotham City. Link oczywiście jest w opisie tego filmu. Jeśli cię tam nie ma, to zapraszam. Ode mnie to tyle. Do zobaczenia. Cześć!